Opowiadałem już o grafice w najnowszym Spider-Manie i trochę zmieniam o niej zdanie. Na początku ją trochę nie doceniałem, kunsztu, jaki włożyli w nią graficy i dbałości o szczegóły, ale nie samą oprawą graficzną się żyje i przyszedł czas na moją opinię, jak się buja na pajęczynie. Tym razem raczej na bank nie zmieszczę się w minucie, a więc od razu zapraszam na stronę główną mojego kanału, aby obejrzeć cały materiał wideo. Zaczniemy od największej zmiany, czyli tym razem będziemy mieć aż dwóch głównych bohaterów, pomiędzy którymi będziemy mogli dowolnie się przełączać. Prócz oczywiście narzuconą przez fabułę kolejność wcielania się w danego z dwóch pajęczaków. Chyba dla nikogo nie będzie zaskoczeniem, że owymi Spider-Manami są Peter Parker i Morales, czyli bohaterowie z poprzednich odsłon. Każda z postaci ma swoje drzewko umiejętności ze swoimi mocami. Twórcy dali nam także drzewko wspólne, głównie bazujące na skillach dające nowe możliwości poruszania się protagonistów. Walka praktycznie nie zmieniła się wcale, ale po co zmieniać coś, co było już idealne? Nowe moce pajączków jeszcze bardziej ją tylko urozmaiciły. Poruszanie się po wielkim mieście także zostało zmienione i twórcy dodali możliwość szybowania, które jest znacznie szybsze od zwykłego bujania się na pajęczynie, co idealnie się sprawdza, bo Nowy Jork jest dwa razy większy. Dodano nowe dzielnice. Opowiem jeszcze w skrócie o pobocznych aktywnościach i misjach. Aktywności dodatkowe to większość recykling z poprzednich odsłon, ale dodano także i kilka nowych. Co do pobocznych misji, to jak na razie dużo ich nie ograłem, ale te, które ukończyłem, były dość ciekawe i miały zaimplementowane zagadki środowiskowe. Ogólnie ten aspekt jest na plus i bujałem się w poszukiwaniu różnych misji, zapominając o głównym wątku. Co najważniejsze, mapa nie jest naszpikowana znacznikami do odkrycia, a trzeba samemu część pobocznych aktywności znaleźć samemu. To dobre rozwiązanie, bo nie przytłaczają nas te wszystkie punkciki na mapie, jak to jest w innych produkcjach i nie ma takiego przymusu odhaczania ich po kolei, a po prostu od czasu do czasu pojawiają się podczas eksploracji mapy. I to na razie na tyle, idę pobujać się na pajęczynie.